Cześć widzowie Nawity. Jesteśmy dzisiaj w terenie, nie w piwnicy, w Sejmie. W zacnym bardzo gronie jest z nami prezes Stowarzyszenia Prawo do Życia, pan Zbigniew Gelzok, pani Nika, pan Michał, Tobiasz Żuchewicz, którego znacie, Marcin, tak, Mateusz Jarosiewicz oczywiście.
Witam. Monika.
Jesteśmy po zorganizowanej przez posła Jarosława Sachajko posiedzeniu do spraw cyberbezpieczeństwa dzieci, na którym odbyło się drugie spotkanie poświęcone podniesieniu norm P E M, na którym dzisiaj zapo- zapowiadana była kontynuacja dyskusji bardzo burzliwej z poprzedniego posiedzenia z przedstawicielami Ministerstwa Zdrowia, Ministerstwa Cyfryzacji, Instytutu Łączności, panem Żurkiem, panią Krauzowicz, panią z Ministerstwa Zdrowia, której nie kojarzę.
Jeszcze mnie pozwie.
Natomiast pracownicy naszego tutaj państwa dezerterowali, widząc widocznie, że merytorycznie nie mają szans z gronem tu zgromadzonym.
No nie mogę tak powiedzieć, bo mnie pozwie jeszcze.
Na pewno oglądali, bo naśmiewali się na Twitterze z naszego, naszej tu obecności, natomiast osobiście nikt z nich nie odważył się tutaj być z nami, więc no nic mi nie pozostaje, jak poprosić pana Zbigniewa może najpierw o, o komentarz, czy takie działanie rządu mamy tolerować, co dalej możemy zrobić, jeśli ta druga strona jest zamknięta na, na dyskusję, tylko używa podstępu, innych takich brudnych technik, które cię spotkały. Może powiedz, że Ministerstwo Cyfryzacji, pracownicy szykalują, pomawiają.
Tak, no, wysłali, stworzyli grupę hejterów, na to wygląda, bo przy wszystkich hejterach pojawiała się pani z ministerstwa Kinga Graczyk, potem polubili posty. Hejtera anonimowego jest, tak, jest olbrzymi problem, bo założono konto anonimowe na Twitterze i próbuje się szczególnie moją osobę szkalować, a wszystko się zaczęło po pierwszej komisji, gdzie padło pytanie, ile jest nielegalnych stacji bazowych telefonii komórkowych. No i tu powstał problem, bo wiemy, że w grę wchodzą miliardy złotych i prawdopodobnie próbuje się to zamieść pod dywan. No i druga rzecz, tak dzisiaj wiemy z Telepolis, pominęli najlepsze wypowiedzi, czyli panią profesor Bortkiewicz, profesora zmyślonego z nagrania, profesora z Wojskowego Instytutu, profesora, z, doktora z A G H, gdzie wszyscy mówili właśnie o tym, że nie było potrzeba podnoszonych marż, że to jest bardzo niebezpieczne. Był jeszcze doktor z Gdańska, który pokazał bardzo ciekawą rzecz, że badania in, InScripu, które, na które się opiera polski rząd, to były badania, gdzie badano tylko przez okres sześciu minut, to jest parodią, nie? Czyli, czyli nie ma żadnych badań. Czyli możemy powiedzieć dzisiaj wprost, że Ministerstwo Zdrowia zmieniło normy z Ministerstwem Cyfryzacji bez udziału lekarzy. Zrobili to tylko i wyłącznie pod przemysł telekomunikacyjny. I to już nawet nie wiadomo w jakim celu, nawet z tego co dzisiaj wiemy, co będzie opublikowane, powstała komedia, bo jeżeli profesor z Wojskowego Instytutu śmieje się z rozporządzenia w sprawie dotyczących pomiarów, że nawet on nie wie, jak to wykonywać, to mamy dzisiaj, zmieni się od dnia pierwszego stycznia, zmienią się przepisy dotyczące norm promieniowania, ale nie będzie jak mierzyć, będzie się to kwestionować, że nawet, że nawet rysunki, dokumentacja nie zawiera wyliczeń osobnych dla każdego pasma w mocy maksymalnej. Będzie można powiedzieć, utkną w tym i nie będą wiedzieli, co robić, jak ludzie będą skarżyć te stacje, które stoją, co zrobić z tym, jak się odnieść do tego, co jest, bo prawo i tak nie zadziała wstecz. No i mamy sytuację taką, że z tego powodu się Ministerstwo Zdrowia i Cyfryzacji nikogo nie pojawiło, bo by mieli poważne problemy, bo co by odpowiedzieli na pytania, szczególnie e, ludzi czy, prof-, e, czy pana posła Sachajko. Mamy parodię, ale myślę, że to jest wszystko teraz do obejścia, bo ministerstwo, minister zdrowia wszedł na bardzo cienki lód. Będziemy monitorować jedną rzecz tam, gdzie w pierwsze wprowadzą masowo pięć G, bo on pod tym lodem się, pod tym lodem się po prostu zawali. Tylko musi pamiętać o tym, że jeżeli wystąpią negatywne skutki, to będą bardzo poważne zarzuty dla wszystkich, a wiemy, że po dzisiejszym tym, co się już dzieje w Polsce, że to bardzo szybko nastąpi. Zresztą inne kraje już potwierdzają te skutki, choć u nas będzie kilkakrotnie gorzej, bo chyba osiągniemy najwyższy poziom tła elektromagnetycznego na świecie. Na to wygląda, chyba tylko nas Korea przebija, która ma piętnastokrotny wzrost zachorowań na choroby, na choroby nowotworowe tarczycy. Więc przyszłość można powiedzieć dzisiaj, ale dzisiaj też było pokazane jedną rzecz, te zależności od kiedy pojawiła się telefonia, linie energetyczne, jak rośnie liczba chorób nowotworowych i to, co dzisiaj było powiedziane, co jest, co jest, co jest z jednej strony śmieszne, z drugiej tragiczne, że Ministerstwo Zdrowia na poprzedniej, na poprzednim posiedzeniu zespołu mówiło, że liczba zachorowań w całej Europie jest podobna jak w Polsce, no bo w całej Europie wzrosła kilka razy zachorowań na choroby nowotworowe, a poziom pola jest podobny jak w Polsce, albo trochę niższy, więc jest to normalne. Gdyby powiedzieli, ile było, jaka była liczba zachorowań w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a liczba zachorowań w dwa tysiące osiemnastym roku, mielibyśmy odpowiedź, że ma, jest związek przyczynowo-skutkowy z chorobami nowotworowymi. Dzisiaj zresztą było po raz kolejny zwrócone się, zwrócono uwagę na Belo Horizonte w Brazylii. Te wyniki badań razem z tabelami są opublikowane i przetłumaczone na stronie Prawo do Życia i te wyniki mają odzwierciedlenie wszędzie na całym świecie, bo to rzeczywiście potwierdza. I tu jeszcze takie przykazanie dla tych hejtujących, jeżeli tak ładnie i pięknie potrafią pisać, to niech się ujawnią. Wtedy możemy z nimi polemizować, bo z ludźmi, którzy z jednej strony wykazują wiedzę techniczną, a z drugiej osiągnęli poziom rynsztoka, jeszcze są anonimowymi, to my nie zamierzamy rozmawiać ani tego czytać, mogą sobie publikować, tylko niech pamiętają, że my ich znajdziemy. Przyjdzie czas, że Dojdziemy do nich, tym bardziej, że jest osoba z Ministerstwa Cyfryzacji, która polubiła like, więc może ona mieć związek, a ja przypuszczam, że cała grupa hejtujących to jest między innymi Telepolis, no bo już wiemy, że redaktor naczelny Telepolis Lech Okoń publicznie nazwał wszystkich protestujących patologią, czyli profesor Bortkiewicz, inni też są patologią, no bo czy oni przyjmują tylko jedną rzecz, że my się mamy zgadzać na wszystko, a gdy się pytamy o badania, no to mamy badania sześciominutówki czternastu lekarzy, którzy stworzyli sobie Międzynarodową Komisję Samozwańczą, więc my też niedługo utworzymy Międzynarodową Komisję do spraw badania działalności Inskripu, no więc ciekawe, jak to będzie mieć. Myślę, że chętnych na świecie stowarzyszeń się przyłączą do tego, to dopiero będziemy potęgą.
Bardzo dziękuję. E, Tobiaszu?
Cóż, mieli tutaj być przedstawiciele Ministerstw Zdrowia, Cyfryzacji, miał być dyrektor Instytutu Łączności, pan Żurek. Do pana się jeszcze dzisiaj nie zwracałem, ale panie dyrektorze, to pan mi powiedział ostatnio na konferencji rządowej, że pan jest otwarty do debaty, że pan porozmawia na kwestie techniczne, bo na tym zna pan się najlepiej. Wypowiadał się pan na temat oddziaływania w sposób zupełnie nieuprawniony. No ale właśnie pytam pana i wszystkich tych ludzi z Ministerstwa Cyfryzacji, z Polskiej Izby Informatyki i Telekomunikacji, czy właśnie taki poziom debaty, który dzisiaj zaprezentowaliście, wy byście też oczekiwali, gdybyście mieli inne zdanie niż wy. A jako do, do samych ministrów, do ich zachowania, w konsekwencji wprowadzenia rozporządzenia, podpisania rozporządzenia eskalującego zagrożenie na całą populację, dokładnie na około czterdzieści milionów mieszkańców Polski, eskalowanie zagrożenia, przed którym chroniliśmy się przez ostatnie kilkadziesiąt lat, gdzie udowodnione jest dokładnie, że pola elektromagnetyczne oddziałują, tylko nie wiemy w jak dużej skali. Eskalacja jest zarówno jeżeli chodzi o częstotliwości, jak i moc, jeżeli chodzi o moc to sto razy. No to mam taki komunikat. Proszę mnie nie zastraszać. Ja tutaj nie straszę, tylko informuję, że z racji tego, że Państwo tak działacie, to może się to skończyć niedługo zarzutami karnymi z artykułu dwieście trzydziestego pierwszego o nadużycie uprawnień przez funkcjonariusza publicznego. Mianowicie w paragrafie pierwszym funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia lub nie dopełniając obowiązków działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Tutaj, panie ministrze Zagórski, jeżeli pan mówi, że rozwianiem obaw jest to, że wy stworzycie system opomiarowania, że doposażycie inspektoraty ochrony środowiska i dacie im więcej pieniędzy. Jeżeli pan twierdzi, że to powoduje rozwiązanie obaw społecznych, no to pan po prostu dezinformuje. To pan mówi nieprawdę, dlatego że to, co robicie, to yy, mówicie o systemie, który ma sprawdzać, czy gdzieś nie doszło do przekroczeń promieniowania stukrotnie wyższego niż dziś. Ci ludzie, którzy do tej pory prowadzili opomiarowanie, pewnie się z was śmieją i słusznie. Ja nie pochwalam prześmiewania się z kogokolwiek. Wy to robicie, ale myślę, że ci ludzie z Inspektoratów Ochrony Środowiska, z Sanepidu śmieją się z was, że wy mówicie o y, mierzeniu czegokolwiek, co jest y, większe dziesięć razy, pięćdziesiąt, a nawet może sto razy. W dodatku w paragrafie drugim, jeżeli sprawca dopuszcza się czynu określonego w tym powyższym paragrafie pierwszym w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej podlega karze pozbawienia wolności od roku do lat dziesięciu. Tu tylko przypomnę, że firma Ericsson, z którą pewnie kontraktujecie w tej, w tej chwili, e, zapłaciła całkiem niedawno, mniej więcej półtorej tygodnia temu, odszkodowanie w wysokości miliarda dolarów w procesie z Departamentem Sprawiedliwości U S A, jeżeli dobrze pamiętam, w ramach ugody, po to, żeby powstrzymać ciągnący się proces, który wykazał korupcję w pięciu innych krajach.
Chary.
Ja na razie pytam, mam nadzieję, że to sprawdzą polskie służby. Wierzę w to, że są służby, które nie są skorumpowane. Wiem, że inni politycy dają się korumpować i że sprawdzą, czy nie doszło do analogicznych procederów tutaj u nas w Polsce, bo Chiny nie są egzotycznym krajem, Wietnam nie jest egzotycznym krajem, dużo bardziej rozwinięte kraje niż my, więc moje pytanie jest takie, czy już ktoś sprawdzi, czy w Polsce nie doszło do podobnego procederu przestępstw. Także moim skromnym zdaniem, co do tego, co robicie, działanie sprowadzające zagrożenia zdrowia i życia obywateli na masową skalę, to jest artykuł sto sześćdziesiąty paragraf pierwszy, artykuł sto sześćdziesiąty piąty paragraf pierwszy punkt pierwszy kodeksu karnego. Rozważcie to, drodzy Państwo, działania sprowadzające zagrożenie bezpieczeństwa cybernetycznego państwa, informacyjnego. To jest artykuł sto sześćdziesiąty piąty paragraf pierwszy punkt czwarty, punkt czwarty kodeksu karnego. Działania sprowadzające zagrożenie bezpieczeństwa energetycznego państwa. Zwracaliśmy Wam na to uwagę wielokrotnie. Wy nie macie w ogóle refleksji. Odpowiedzcie nam, panie Żurek, technicznie proszę nam odpowiedzieć, skąd energia do nowych nadajników, zwłaszcza że chcecie promieniować znacznie mocniej, zwłaszcza że chcecie zaraz, mówią to też telekomy, e, e, promieniować, e, e, promieniować dwadzieścia voltów na metr, e, trzydzieści voltów na metr.
Już wszyscy wiemy.
Skąd weźmiecie energię na to? Wiemy dobrze, że Polska ma deficyt energetyczny, bardzo łatwo to sobie sprawdzić, jest to podawana informacja na bieżąco. Po czwarte, działania na szkodę interesu publicznego i prywatnego. Majątki nasze prywatne, majątek publiczny, za darmo od, chcecie oddać infrastrukturę. Motywujecie to,
Możliwe.
motywujecie to inwestycją pożytku publicznego, tak prowadzicie narrację, to jest bzdura, narażacie całe społeczeństwo na zagrożenie, przed którym należy się chronić. Proszę nie kłamać, I wrócić do tych pierwszych paragrafów, które podawałem. Po piąte, działania polegające na uszczupleniu dochodów budżetowych na wielką skalę.
Dobra, no.
Pewnie nie muszę tego rozwijać. Spotkajmy się, podebatujmy na ten temat, chyba że mnie A B W zawinie. Zapraszam wtedy na rozmowę w towarzystwie A B W. Po szóste, ukrywanie przed parlamentem raportu Instytutu Medycyny Pracy i innych dokumentów również. Również zapraszam na rozmowę przed sąd, do prokuratury. Bardzo proszę, tylko proszę mnie nie straszyć przez swoich hejterów, przez ludzi w internecie, którzy właśnie z imienia i nazwiska nie są w stanie się zaprezentować, tylko robią to pod takimi, takimi awatarami jak Jojo, jak Ultima Thule i tak dalej.
Dobrze, bo to gorszy niż Rafik.
Jest jeszcze dużo wam do zarzucenia. Spotkajmy się, porozmawiajmy, tak jak mówiliście, także publicznie, że chcecie debatować ze społeczeństwem.
No. Dobra.
Monia.
Widzę.
Ja jeszcze chciałam dodać na koniec, że skoro tak bardzo nas się wyzywa, niech sobie nie myślcie, że grupa społeczna to jakieś oszołomy.
No.
Współpracujemy nie tylko z organizacjami w Polsce, w Europie, ale także na całym świecie, więc skoro nazywacie nas patologią, to ta patologia dotarła do badań z PubMed świadczących nie tylko o szkodliwości promieniowania jonizującego i niejonizującego, o działaniu na płody, dzieci i kobiety w ciąży. I spotkamy się na pewno w sądzie.
No.
Tak, jeśli wy myślicie podobnie, to pod nagraniem linkujemy do dokumentów, do naszych stron, do petycji, między innymi odwołanie pana Marka Zagórskiego z też tutaj całym uzasadnieniem, listami do senatorów, które wysyłaliśmy, do samorządów.
No.
Te wszystkie działania zostały wykonane, również media zostały wszystkie poinformowane, zostało to objęte cenzurą, natomiast państwo mogą tutaj rękę przyłożyć, żeby wyegzekwować to, co uważamy za słuszne. Dziękuję bardzo, musimy w tej chwili kończyć.
No. No, dziękuję.
Do
No.
Pozdrawiamy
widzenia.
Do widzenia.
i udostępniajcie nasze nagrania.
Dzięki wielkie.